Witaj serdecznie w tym nowym dwa tysiące dwudziestym piątym roku i jest to jak najlepszy moment do tego, żeby nie podsumowywać dwa tysiące dwudziesty czwarty, tylko żeby planować dwa tysiące dwudziesty piąty, żeby mieć jakieś przemyślenia, postanowienia. Aczkolwiek przyznam, że ja śmieję się z tych postanowień, o których słyszymy, że ktoś postanawia, że będzie biegał, pójdzie na siłownię, będzie pływał, zrzuci ileś tam kilogramów, coś zrobi z-, ze swoim życiem. Ja jestem bardziej, e, zwolennikiem planowania długoterminowego i teraz na początku roku wolę zrewidować, czy de facto zmierzam w kierunku realizacji tych moich marzeń, postanowień długoterminowych, tak naprawdę takich, które są oddalone o nawet dziesiątki lat do, e, do przodu i de facto ten plan długoterminowy później schodzi do tego planu takiego krótkoterminowego, rocznego i patrzę, co mogę zrobić w tym roku, żeby przybliżyć się do realizacji właśnie tego planu, e, długo, e, długoterminowego, więc jakby śmieszą mnie te wszystkie postanowienia, które ludzie sobie robią, bo często to jest bardzo słomiany zapał i kwestia tak naprawdę realizacji ich często, yy, kończy się po miesiącu, dwóch, trzech, może nie więcej. Ale jak mamy do czynienia z tymi planami długoterminowymi, to one nas motywują do tego, żeby w tym roku również, yy, zrobić to, co mieliśmy zrobić. Więc tak jak dla mnie, ja na przykład długoterminowym, yy, takim moim celem, marzeniem jest dbanie o zdrowie i w tym roku na pewno zamierzam dbać również o, o zdrowie i to bardzo intensywnie, cały czas. Jeżeli chodzi o kwestię na przykład podróży, to w tym roku chciałbym co kwartał gdzieś wyjechać, e, zobaczyć coś nowego, a raz w roku być gdzieś w miejscu całkiem, e, nowym, e, w nowym państwie, w którym jeszcze do tej pory nie byłem, gdyż za pięćdziesiąt kolejnych lat będę miał odwiedzonych pięćdziesiąt kolejnych nowych, e, miejsc. Jeżeli chodzi o biznes, to oczywiście również rozwój firm, które prowadzę, promocja tych firm i są tam cele postawione konkretne, biznesowe. Jeżeli chodzi o nieruchomości, no to każdy musi sobie dawać swoje cele, ile tych nieruchomości chce kupić, sprzedać, wynająć, zarządzać. Tak to, tak to wygląda. Więc ja bardziej dzisiaj na początku roku rozpatruję to w kontekście rocznym, ale patrząc na takie cele długoterminowe i polecam również Tobie, żeby zająć się to w ten, w ten sposób, bo wtedy ten zapał nie wygasa, bo my wiemy, że mamy większy plan do zrealizowania. Tak jak zresztą w życiu jest, czy w dużych firmach. One dlatego się rozwijają, bo widzą te cele długoterminowe, tak jak kiedyś ktoś powiedział, jak żeglarz nie wie, w którą stronę płynie, to on tam po prostu nie dopłynie i każdy wiatr będzie mu przeciwny, jeżeli chodzi o sterowanie tą żaglówką czy tym, e, okrętem. Więc polecam, żeby zarzucić takie postanowienia noworoczne, takie krótkofalowe, takie słomiane zapały, bardziej mieć spisane swoje cele, e, plany długoterminowe, marzenia, które teraz rewidujemy w kontekście tego roku i zrobienie czegoś takiego, że w tym roku muszę zrobić to, to i to i to, żeby zrealizować na przykład za pięć, dziesięć, dwadzieścia lat ten mój długoterminowy cel, marzenie życiowe. Polecam, tego się trzymajcie, na pewno wygra to niż z takimi postanowieniami, które są rzeczywiście takim słomianym często zapałem i niestety kończą dosyć słabo. Trzymam za Ciebie kciuki, tak rób, polecam stosować się do tej zasady i wtedy będą naprawdę długoterminowe, dobre wyniki, bo myślę, że zawsze długoterminowe planowanie wygra z krótkoterminowym. Wszystkiego dobrego w tym roku i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!